Już 21 października rusza nabór wniosków w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa Inwestycje w gospodarstwach rolnych w zakresie OZE obszar B, czyli mikroinstalacje produkujące energię elektryczną z promieniowania słonecznego. Jeśli jesteś rolnikiem i chcesz obniżyć swoje rachunki w gospodarstwie, to właśnie dla Ciebie jest ta dotacja. Możesz otrzymać nawet 200 tysięcy dofinansowania, a refundacja kosztów sięga 65%. Dofinansowanie obejmuje zakup instalacji fotowoltaicznej z magazynem energii, pomp ciepła czy systemów zarządzania energią. Wnioski możesz składać między 21 października a 19 listopada 2025 roku. Nie czekaj do ostatniej chwili. Pomożemy przygotować Ci dokumenty i złożyć Twój wniosek. Wykorzystaj szansę na tanią, własną energię. Energię w Twoim gospodarstwie.
Wejdź na naszą stronę i wypełnij formularz. Nasz doradca się z Tobą skontaktuje. EKO SAM. Gwarancja jakości.